Już w najbliższy czwartek odbędzie się kolejna odsłona miejskiego kolędowania. W sosnowieckiej Muzie swoje wokalne talenty zaprezentują mieszkańcy, samorządowcy, przedstawiciele świata sportu, kultury i polityki. Ponad podziałami i jak co roku w szczytnym celu.
To jest przede wszystkim pokazanie to, jak i manufaktura Świętego Mikołaja, że urzędnicy miejscy to są tacy sami ludzie jak każdy z nas, niezależnie czy się pełni funkcję prezydenta, zastępcy, czy jakąkolwiek inną w urzędzie miejskim, że chcemy pokazać się mieszkańcom z tej normalnej strony, mieszkańca naszego miasta, bo często no, urzędnicy są pokazywani zupełnie niesłusznie w negatywnym sposób, jako osoby nieznające realiów naszego miasta. To jest bardzo krzywdzące i to jest taki sposób na ocieplenie naszego wizerunku, pokazanie, jesteśmy tacy sami jak wy wszyscy. Ciężko pracujemy, ale również po godzinach pracy lubimy się bawić, śmiać z siebie i świętować takie momenty jak Mikołaj czy Boże Narodzenie. Także bardzo serdecznie mieszkańców zapraszamy.
Początek o godzinie 17. Czy warto przyjść? Niech zachętą dla Państwa będzie krótki występ prezydenta Chęcińskiego.
Czas, jak choinka miłość płonie w nas, bo to świąteczny czas, tak, tak. Spotkamy się jeszcze nie.